Pimpek, dzisiaj pracujemy w zoo i musimy karmić wszystkie zwierzęta.
Ale uważaj, czemu my musimy nakarmić tego krokodyla? To jest takie straszne!
No właśnie, zobaczcie, tutaj mamy takie mięsko, połóżmy do paszczy tego krokodyla i on je zjadł. Wow, ty to widzisz?
Ale jest najedzony, ale to wciąż za mało. On chce jeszcze jeden kawałek mięsa.
O ja, dobra, dam powoli tą rączkę, zobaczcie. Ijmy teraz rączkę i a, on mi zjadł rękę.
O nie, to było straszne i zjadł nas razem z ręką.
A teraz, Pimpek, zobacz, mamy takiego słonika, który jest bardzo brudny.
Ale on jest słodziutki, tylko potrzebuje porządnej kąpieli.
No właśnie, dlatego wezmę tego węża i uwaga, zobacz, teraz strzelam wodą prosto w tego słonika.
Ale gdzie ty psikasz? Tutaj psikaj na niego. O, właśnie w ten sposób. Zobacz, jak on się cieszy.
O tak, jesteśmy najlepszymi pracownikami, zobacz, jak on się cieszy, juhu, dajmy więcej tej wody.
No i pięknie, jest już prawie cały umaty.
O tak, zobacz, umyliśmy tego słonika. A teraz musimy wprowadzać zwierzątka do zagrody. Patrz, tutaj leci lew, on powinien być w tą stronę, nie w tą. O, co my zrobiliśmy? On wleciał do tych lam i o nie, one się biją.
No co ty zrobiłeś? Dlaczego biedny lewek?
Dobra, teraz nie popełnimy tego błędu. Biegnie sobie lew i poszedł do lewa, czyli do lwa, juhu.
To właśnie chodzi, a teraz leci lama. Zmień tutaj to miejsce i świetnie, ona trafia do lamek.
Właśnie, teraz kolejna lama, więc niech też sobie tutaj wbiegnie.
I na końcu tygrys, zmień to szybko, no i pięknie.
Świetnie, a teraz mamy takiego hipopotama, ty to widzisz? Musimy rzucać mu chyba takiego arbuza.
Co to jest? Ale on jest mega głodny, widzisz to?
O tak, musimy trafiać nim oczywiście, żeby jadł arbuzy. Uwaga, zobacz, om niom niom i zjada.
Jeju, on jest taki głodny i mega gruby.
O tak, teraz mamy taką lamę. O, o, i chyba musimy ściąć jej futerko.
Jeju, tutaj ma tak dużo tego wszystkiego, no nie wierzę, już, trzeba ją obciąć.
O, o, Pimpek, zobacz, zaczynam ją golić od szyi. O, o, to jest takie smutne.
No nie no, trudno, wiesz, jak lama ma za dużo futerka, to trzeba to normalnie obciąć.
No właśnie, bo ona też nie może mieć za ciepło. Dobra, w takim bądź razie musimy wszystko ściąć. Robię to bardzo precyzyjnie, jak widzisz. I zobacz, nawet na tyłeczku to zrobię.
Oczywiście, ale super, no nie mogę, wszędzie normalnie ją wyczyściłeś.
O tak, zobacz, jaka ona jest szczęśliwa, juhu. W tym momencie mamy taką małpkę, która chce banany.
Jeju, dawaj, musimy jej zdać jak najwięcej bananów i patrz, zakładamy koleżkę normalnie kolejnego.
Ej, faktycznie musimy zrobić taką wielką wieżę z bananów.
To jest, znaczy z takich małpek, bo te banany są na samym końcu.
No właśnie, dobra, musimy wziąć ich jak najwięcej, faktycznie pomyliło mi się. Dobra, uwaga, jesteśmy najlepszymi pracownikami zoo i tak jest, zobacz, daliśmy tym małpkom tyle bananów.
Ja nie mogę, ale się teraz najedzą.
O tak, zobacz, jak one się cieszą. W tym momencie musimy wyczyścić tutaj całą drogę w naszym zoo.
No nie wierzę, ono jest Takie brudne, mieliśmy tylu klientów dzisiaj.
O tak, uwaga, umyliśmy całą nasze oczywiście zoo. Teraz musimy więcej umyć. Zobacz, tutaj jest lewek, hipopotam.
No i pięknie, czyścimy cały czas.
I w tym momencie musimy oczywiście przygotować jedzonko dla naszych zwierzątek.
O tak, trzeba to wszystko pociąć, bo one nie zjedzą takiego całego banana.
No właśnie, to jest dla małp. Tutaj mamy jakieś, wow, co to jest? Jakieś inne owoce i warzywa, widzisz to?
Musisz to pociąć w jak najmniejsze kawałki, rozumiesz? Takie na pół nie wystarczy.
No właśnie, żeby one mogły sobie oczywiście to dobrze zjeść. Zobacz to, ale jedzonko mamy, chodźmy nakarmić te zwierząta. I zobacz, faktycznie musimy teraz uważać, żeby ten aligator nie zjadł nam tego jedzonka.
O, o, czekaj, dobrze, narysuj taką dobrą drogę prosto do lewków i łomij tego aligatora.
Dobra, narysowałem i zobacz, udało się, daliśmy lewkom jedzonko, aligator ich nie zjadł.
I te lewki są takie szczęśliwe.
O tak, a teraz musimy przejść tutaj dalej i uwaga, zobaczmy, co się stanie. I teraz musimy przejść tutaj i dać im jeszcze więcej.
O, pięknie, udało się.
Teraz musimy oczywiście posortować jedzenie dla tego słonika, widzisz to, Pimpek?
O tak, to jest bardzo proste. Proszę bardzo, już dostał jedzonko.
O tak, ale teraz będzie ciężej, zobacz, mamy więcej rzeczy i musimy uważać, żeby one nie upadły tutaj z tej strony tak szybko.
Wydaje mi się, że to jest jakaś łamigłówka i świetnie. A teraz powinniśmy przenieść pszczółki i uwaga, kotki na prawą stronę, a pszczółki na lewo.
No właśnie, dobra, dajmy go tutaj na dół, udało się. A teraz musimy nakarmić krokodyla. O, o, zobacz, to są te złe krokodyle i one się tutaj zebrały, a my musimy rzucić im mięso.
Czemu ich jest tak dużo? Nie podoba mi się to. Uważaj na rękę!
O ja, serio, to jest bardzo niebezpieczne. Dobra, schowajmy ją i dajmy, dobra, dajmy tutaj tą rączkę, proszę bardzo, krokodylku, trzymaj. A, dobra, udało się.
Ja nie mogę, było tak blisko, prawie by ci zjadł tą całą rączkę.
Dobra, trzymam, uwaga, rzucam. O nie, nie udało się, czemu on tego nie wziął? Trzymaj to.
No co to ma być? Ej, ja naprawdę nie rozumiem. Uważaj! Wow, prawie by ci to zjadł!
Dobra, daję to jeszcze raz, uwaga, zjedz to i proszę bardzo.
To było stresujące, ale teraz przyszła pora na coś luźnego. Musimy tutaj normalnie nakarmić tego słonika, wodą oczywiście.
No właśnie, dajmy tutaj dużo wody do wiaderka, żeby on się napił i uwaga, pum, ale mamy dużo wody i dajmy to słonikowi.
O tak, ale on musi być spragniony. Patrz na to, całą wodę wziął.
O tak, Pipek, najbardziej mnie cieszy, jak one są zadowolone. A teraz znowu musimy nakarmić krokodyla, ale dobrymi rzeczami. O nie, chyba daliśmy mu, o fu, jakieś kowadło, co to było?
No właśnie, nie dawaj mu tego. Musisz mu dawać tylko i wyłącznie takie smaczne warzywka.
O tak, arbuzy, ale hipopotamy lubią arbuzy. Dobra, weźmy tego arbuza tutaj, tutaj i tutaj. O tak. Ale musimy teraz pomóc alpace. Zobacz, co jej się stało, biedna. Znowu jej odrosła cała wełna i oczywiście zobacz, ma tutaj jakieś dziwne rzeczy w środku.
No nie, pewnie wyszła w krzaki i ma teraz coś takiego. Biedaczek, trzeba jej pomóc.
No jasne, że tak, wyciągamy każdy ten kolec głupi i uwaga, gotowe! A teraz musimy złapać wszystkie muchy, jako ten kameleon, widzisz to?
Wow, i on zaczął chyba urosnąć troszeczkę.
Ej, faktycznie on rośnie, nasz kameleonik malutki, widzisz to, nasze zoo będzie takie fajne.
Masz rację, ale najpierw niech on złapie te muchy. Fuj, to jest troszeczkę obrzydliwe.
No tak, ale zobacz, jaki on jest duży. Nie wiem, czy to jest bezpieczne w naszym zoo.
O, o, on rośnie coraz bardziej i uwaga, ale on jest teraz gigantem!
O tak, udało się, jest zadowolony. A teraz mamy taką biedną małpkę, która potrzebuje bananów. No jasne, dajmy jej tego banana, tylko musimy oczywiście pokroić go, dawaj.
Patrz, jaka ona jest smutna, no nie wierzę, krój tego banana, co ty robisz?
Dobra, kroję ją na bardzo malutkie kawałeczki, zobacz, jak cienko.
No i fajnie, zobacz, teraz będzie bardzo zadowolona. Wystarczy, że ten nóż dasz normalnie do miseczki i będzie idealnie.
No jasne, dobra, robię to już, Pimpek. Nasze małpki w zoo będą najlepsze. Proszę bardzo, małpki, bierzcie wszystko i jedz to.
Zobacz, jaka ona jest teraz szczęśliwa, o tak!
Dobra, a teraz musimy, o nie, widzisz to, uważaj na tego słonika. Musimy narysować drogę tylko tak, żeby ten słonik nas nie zachlapał.
Ale sekunda, czemu ten słonik nie jest w klatce? Ja tego nie rozumiem i uważaj, wow, przewróciłeś się!
O nie! Widziałeś to, Pimpek? O, o, dobra, zróbmy sobie tutaj najpierw oczywiście, żebyśmy sobie przeszli i on tutaj strzela trąbą oczywiście. Dobra, zróbmy sobie tutaj, uwaga, i dajmy to jedzenie szybko.
Nie, musisz z drugiej strony zrobić, czemu ty na to wpadłeś?
Ej, faktycznie, dobra, teraz szybko przejdźmy tutaj i tu jest to miejsce.
No i idealnie, lewki znowu nakarmione.
A tutaj nasz konik, o, o, musimy dać mu podkowę, widzisz to?
Masz rację, trzeba w jakimś dobrym momencie tutaj przykuć mu tą podkowę, okej, dobra i patrz, jedna rzecz już jest zrobiona, teraz zostały jeszcze dwa.
O tak, szybko wklepujemy to, nasze koniki też muszą być zdrowe w naszym zoo. Dobra, dajemy to jeszcze tutaj i uwaga, młoteczkiem, co nie?
Nie no, ja cię kręcę, ale ta podkowa będzie idealna.
A teraz musimy znowu pomóc lewkowi przejść dalej, udało się!
Ale to było proste, no i świetnie, a tutaj, o, o, jest troszkę ciężej, mamy tą alpakę.
O tak, ale to też jest dosyć proste, zobacz, zrobiliśmy prostą dróżkę i oczywiście dostała swoje jedzonko. A tutaj jest, o, o, musimy ukraść jako ta małpka te jedzenie temu lwowi. Uda nam się, Pimpek?
O nie, uważaj, musisz to zrobić wtedy, kiedy lewek nie patrzy, tylko zobacz, on cały czas zerka na to mięsko.
O nie, on nas zobaczył, chwilę, on, on jest bardzo zły.
Uff, ale udało się, na szczęście.
Dobra, ale zróbmy to jeszcze raz, uwaga, podejdźmy teraz i o, o, o nie, on nas teraz zjadł.
No co to ma być?
O nie, zobaczcie, jak ta małpa wygląda. Nie udało nam się, ale dobra, zróbmy to jeszcze raz, kiedy on się nie patrzy. No nie, znowu nam się to nie udało.
Co ty zrobiłeś? Zrób to wtedy, kiedy on nie patrzy. Uwaga, teraz zerka i teraz!
O tak, udało nam się i ukradliśmy to, let's go! Teraz musimy znowu posortować te zwierzątka, tylko tutaj jest ich bardzo dużo. Dobra, krówki do krówek, kurczaki do kurczaków i tutaj te koguty. O tak, udało się, a tutaj jest coraz ciężej.
Masz rację, tutaj mamy jakieś pszczółki, osiołki i nawet niedźwiedzie.
Ej, faktycznie to jest mega ciężkie, ale mi się to udaje, posegregowaliśmy je.
Idealnie, ale super to wygląda.
A teraz musimy uwolnić te zwierzątka. Dobra, udało nam się i tutaj też nam się udało.
Świetnie, to było bardzo proste, ale uwaga, to nie jest jeszcze koniec. Teraz musimy uwolnić lewki.
Lewka i oczywiście świnkę jeszcze. Dobra, zróbmy to tutaj i uwaga, let's go!
Pięknie, udało nam się.
A w tym momencie, o, o, musimy pomóc wziąć jedzonko, tylko o co chodzi? Musimy chyba tędy przejść, co nie?
Masz rację, to jest proste, bo mamy wyznaczoną drogę.
I oczywiście wzięliśmy te całe jedzonko, juhu, ale teraz będzie trochę ciężej. Zobacz, musimy małpką wziąć te banany, a tutaj tą lamą wziąć te owoce.
No pięknie, idealnie to połączyłeś, bo lamy nie jedzą bananów.
Teraz, o, o, znowu musimy nakarmić krokodyla, no ja nie wierzę. Dobra, dajmy to tutaj, nabijmy to na ten pal i o, o, zobaczmy, jak one w ogóle to jedzą.
Patrz, teraz wymyśliliśmy mechanizm, żeby nie dawać tego mięska z ręki, tylko patrz, jak on to wziął.
Ej, faktycznie, przecież teraz nie odetnie nam łapy. Dobra, Pimpek, to jest najlepsze zoo, to jest chyba najlepszy sposób, co nie?
Masz rację, jeju, mi się na początku to tak nie podobało, że nam zjadł rękę, a teraz patrz, myk wychodzi z tej wody.
Ej, Pimpek, nasze zoo już się stało najlepsze. Myślałem, że nam się to nie uda, ale póki co to wygląda naprawdę owocująco. Dobra, dajmy to jeszcze raz i wszystkie krokodyly zostały najedzone.
Masz rację, to jest ostatni z nich, myk.